Siemneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj ze mną Diox Boy,
Yo!
a także Shop Snamol.
Elo. Jestem niebieską pandą.
Dobra, shopie.
Gramy na wodospadzie, bo jest nowy, w sensie nowy.
No, to idziemy.
No. Ta, wybierz sobie farmę, jak chcesz.
Dobra, niech wam będzie ten wodospad. Już się popatrzacie jeszcze.
Mhm.
No.
Dobra, jestem.
Skoczyłeś tu, nie? Zasady, tak.
Dobra, znam tę mapę. Jest to gra Chicken House.
Znasz tą mapę?
Chicken.
A, ta, bo jest bez kitu.
Ultimate Chicken Horse.
Nowa gra na moim kanale, elo.
Nie twoim kanale.
No przecież ty mówiłeś, że to już nagrałeś dzisiaj 3 odcinki.
Nie, ja powiedziałem, że nagrałem Funny Moments i Red Deada.
Aha, inne 3 odcinki.
No.
Dobra, nieważne. To jest mapa, to jest w ogóle, no nie dojdziemy, nie?
Ja myślałem, że to się z dołu robi, nie?
No.
Ja się wywaliłem.
Nie, trzeba wejść tam na górę. No. <laughs> Także trzeba najpierw zbudować przejście, nie?
Brak zwycięzców, brak punktów.
To jest taka specyficzna mapka. Dobra. Żeby ułatwić, nie? Wiadomo. Weź jakiś blok. Nie bombę. <laughs> Jeszcze nie. Nie, no już bombę!
No.
Kółę, aby obrócić. Co ty mapę z pana wysadzić?
Drzewo.
Weź. Nie zdążyłem.
<laughs> Nie trafił nawet.
Aha! Wiedziałem, że chcesz, ale sobie myślałem, pewnie nie trafi, nie? A... <laughs> Dobra, jest przejście w ogóle, guys?
No.
Ktoś zadbał o to? Dzięki. Ej! Nie!
Aha.
Ja spadłem. On miał jedną próbę i mu się udało, nie? A ja myślałem, wiesz co? Ja już taką chciłem chciałem jakby w oczach, nie? Bo wiesz,
No to skoczyć tu.
No.
patrzę, że to się rozwala i że wskakuje tam, nie? I takie, o, jako jedyny przejdę, to będę pierwszy i się zjebałem, nie zaskoczyłem, nie? Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, schody. I tu czegoś nie brakuje? Coś było chyba. A, beton. A, bo jest jednorazowy, nie?
Aha, no.
Bez kitu.
I tu.
Dobra, ładne schodki. To pomoże, Diox, nie przejmuj się. Teraz to nie będzie działać, jakby co.
U!
Wow.
Ale speedruna zajebałem.
Wiesz ten refleks?
To jest problem, bo mi się nie podoba to przejście. No, bardzo. No i nie da się z tymi gość, z tą piłą i z tymi strzałami, nie? Dobra, da się, spadaj. Nie, ja muszę sobie ułatwić, bo... Albo wam utrudnić. Bo ja nie mogę przejść ani razu, nie?
No, też pierwszy dopiero.
No. Aj.
So close.
I to tak klapsnęło.
No ja pośladami.
<laughs> Wziąłem jakbyś kogoś tak w tyłek. <laughs> Właśnie, no.
Z nami to jest Black Horse. To nie zbadnę, spokojnie.
W Polsce żyjemy.
Proszę.
Dobra, to się robi...
Cieniasy.
Oj.
Co wy kurwa gracie?
Wiem, tak szczerze. A tu jest jeszcze piła, wow. Ale to było... Jak to się mówi, czekaj. Trust me, I am engineer. <laughs>
Kurwa.
Co ty zginąłeś od czego? Oj.
Nie, piły chyba.
Jest, przejdę to pierwszy raz, tak jest, tak jest, tak jest.
Przecież ty dostałeś ode u mnie.
Od ciebie, ja, to jest moja kusza. Mam comebacka, pa! Dostałem comebacka.
No nie no.
Jestem pierwszy nad kimś tam, wyprzedziłem kogoś. Nie wiem. Dobra.
Twoja stara z banana. Wypierdolaj.
Chcesz być największym cringe'em na świecie? Że walczysz o ten tytuł, czy co?
Dobra, w piłę dostaniesz.
No teraz to na pewno przyjdziemy.
No.
Bez ryzyka nie ma śmietanki.
Nie no, przecież to jest chill. Guys, to... Aha, no tak. <laughs> Czekaj. Nie ma H. Nie wiem, to tak dziwnie działa. Ej, to trzeba kliknąć? W ogóle co ja chciałem powiedzieć, nie wiem.
Aha.
Ej, jak ty zrobiłeś? Co?
Nie wiem, kurwa.
Starą metodą dalej przychodzi, nie? A tam była ta... Ej, jak się odpala armatę w ogóle? To się samo odpala, czy trzeba lewy?
Samo.
Ej, możesz wejść do mety, bo wiem, że jeszcze w niej nie wszedłeś.
<laughs>
Nie no, wygrał.
No on wygra to, no. Nie no, to trzeba będzie Nexo zagrać, bo już nie będzie.
Ja ćwiczyłem, nie?
Ej, ty w ogóle przedłużyłeś te? Dodałeś czas? No.
Że?
Czekaj, no, że gra jest tak krótka.
Jaki pomysł ty masz?
No,
No tam lekko.
no to za lekko.
Jak my przejdziemy? W sumie.
Nie wiem. Wiatrak nie da rady, chyba.
Kurwa.
No, ktoś zjebał.
No ja.
Aha. A, <laughs> dobra, to weźcie się zjebcie, to jest nie do zrobienia.
Czekaj, ja mam pomysł.
Nie, za daleko. Dobra. O, że to nikogo nie zabiło. O, zabiło. <laughs> A teraz Diox? Nadzieję się? <laughs> Ten se idzie, no walk.
<laughs> Kurwa, ja myślałem, że to tak tylko spowolni nas.
Kurczak. Nie, właśnie to jest trochę głupi.
Nie no, nie wiem, zjebałeś.
Nie lubię tego właśnie wiatraka, bo on tak działa do kitu. Lepszy jest hydrant, jeżeli o to chodzi. A teraz trzeba coś zrobić. O. Serio, aż tak? Ej, przesadzasz. Przecież... No to jak już, bo inaczej to jest nieprzejable. Nieprzejściable, ziomek. Nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, tam stawiając blok. Ty lód niszczysz?
No.
No.
Chyba zjebałem, teraz ja.
Bo postawiłem tam deseczkę, nie wiem, czy widzicie. Okej. Najgorsze jest to, że pewnie ja tego nie przejdę, a sam to postawiłem, nie?
No nie Nie chcę się jebać, bis.
Nie, bo ta piła to kurwa. E!
Jebać to.
Riota, no, Riot Games. Ej, to samo leci, bez kitu, ja nic nie kliknąłem. Ta armata jest skamem, nie?
No.
W sensie, jak chcesz na armacie się bawić, to nie da rady, nie?
Kamem. Ta piła obok armaty, ta po lewej jest za mocna.
Nie no, to też możesz w kusie też po prostu trafić, tam jest za dużo rzeczy, żeby się stamingować, wiesz, o co chodzi.
No to dodam, nie?
Się pojebało.
Nie.
A nie można tak, aha. Aha.
<laughs> Ktoś ma marzenia, nie?
Aha. <laughs> Duże, no.
<laughs> Na kuszę trzeba skoczyć.
Ten co blok kurwa windą przesuwa.
Nie, naprawdę, ktoś ma marzenia, że jest Supermanem, nie?
Zajebiście.
I że poleci tam. Bez kitu. Wow! Widziałeś to wiatr we włosach, te sprawy, nie? I am the James Bond, nie wiesz, o co chodzi. Co ty masz coś w planach, panie Fikus?
Gęś. Kurwa, niezbyt.
<laughs> Ja pierdolę. Oj.
Nie ma sensu, to nie było. To nie miało sensu.
Czekaj, bo to teraz odjedzie.
To jest do przejścia.
Teraz robi tak i pato.
Ja pierdolę.
No. <laughs> Nie, to jest za wysoko chyba, ten żółty. Nie doskoczysz, bo wtedy się ledwo doskakiwało do tego bloku, nie?
Mhm.
No, zjebaliśmy z tą mapę, nie? Zrobiliśmy tak, żeby Fikus wygrał po prostu, nie? Tak naprawdę. Ale to chciałem sobie zrobić, nie? W sumie. Sianko? O!
Nie psuj pułapki.
<laughs> Nie, psuj, bo to twoja punkty, ja.
Nie.
Wow, wow. Teraz do góry i wraca i elo.
Aha.
No, bycie padawanem nie jest proste, wiem.
Kurwa, no.
Jest! W końcu od miliona lat. I dawaj, Docki. On ma w chuj punktów.
Aha. Fajny delay.
No ja też u mnie dostał. Dobra, jakby coś właśnie widzą, trzeba wytłumaczyć. To nie jest synchronizowane te u każdego, nie? U każdego wyglądają inaczej te strzały i w ogóle jak lecą. Także no, don't przejmowanie się tam, no. Dokładnie. O, kliknąć tu. A to jest już przyklejone. Ej, na scrollu można obracać, jakbyście chcieli.
Mhm.
Nie wiem, po co to info, ale może się przyda. Ty, po co ja skleiłem tą kulę do tej deski? Nie wiem. Ty! Ja wiem, co ja chcę zrobić, nie?
Aha, tornado.
No, fajne. Ej! Ej! To jest too moc. To jest za dużo! Widzieliście to, ja skoczyłem, bo pod nogami się piła wysuwała, a na prawo dwa kolejne ostrza, nie? <laughs> O kurde, ale zwinny ptaszek z ciebie. Jak w Rio te niebieskie ptaki, nie? Co tam były w tej bajce.
Nie, no ta gra jest głupia.
Przeszedł.
Esa.
Przecież on ciągle kurwa dostawał z tym strzałem.
Po prostu wiesz, jak ty...
Nie no, u mnie ani razu jeszcze nie dostałem.
No jo, ale to nie jest tak, że on ma, nie wiem, te strzały, każdy ma sprawiedliwie, co ty chcesz, te strzały, tylko że w innym czasie, no. Więc nie zmienia.
O, miotacz ognia jest bardzo dobrym pomysłem, tak uważam. Dobra, nie ma lądowania na tym.
Jestem ciekaw, czy on będzie strzelał w ogóle. Tak.
Ej, przepraszam, gdzie tu jest coś do stania? Was pojebało?
Ej, bez kitu, kto to zrobił?
No ej!
No Dikus, nie?
<laughs> Kto to przykleił?
Dikusek.
Wow! Nie no, jak ja to przejdę, to jestem Tommy Lee Jones, nie?
O nie!
Ściganym. Nie,
Kurwa no!
Jest ogień!
przeszedłem. Ale widzieliście, jak mi to wyszło? Ej, powiem tak, ja to raz przeszedłem, nie?
Nie no, kto to przykleił?
Raz ten moment przeszedłem i już nie da rady tego przejść.
Jest nie do przejścia tam.
Ja mówię, to była jedna na milion to, co ja zrobiłem, nie? Naprawdę. Jedna na milion. Ej, kurde. A już się bałem, że odcinek będzie za krótki, nie? To wybuchło.
Za bardzo było wkurzające.
Ale to wiele nie pomoże, nie? To raczej to drugie trzeba było wysadzić. Aha, no tak, zapomniałem.
Aha, ła.
Siku zginął? Od czego?
No bo ty te kolce musnąłeś, kurwa, zapomniałem o tym.
Oj, tutaj jest przyjemnie. Ej, to ci nie zgarnie? A nie, dobra, idealnie. Nie, najbardziej co mi daje fan w tej grze to...
Kuźwa!
Ej, najbardziej mi daje w tej gierce... Najlepsze według mnie są rzeczy, które przyklejone są i się kręcą, nie?
No.
Na przykład tamta decha, nie? Co dacie, to jest największy fan.
Nie ma, kurwa, TNT.
Dobra, to co, schody sobie zbudujemy, co? <laughs> Bezpiecznie, nie? Jo, ty to wysadź, na pewno. <laughs>
Co mnie tu tak wkurza?
Ej, to może być dobre.
No co kurwa.
Też było dobre w sumie. Kto pierwszy?
Aha.
Nikt? Aha, no dobra.
Niezłe schody.
O! <laughs> A, no tak, tam jest przepaść. <laughs> Właśnie to jest troll, to mega... O kurwa.
Aha.
No właśnie.
Musiał akurat strzelić, kurwa mać.
Ja to na milimetry. Zobacz, jak ja jestem na milimetry, nie? No to GG. Nie, no chciałem blok niżej wylądować, nie?
Oj. O jeden klocek za dużo.
Mapa, w ogóle, która według was jest najlepsza mapa? Ze wszystkich?
To jest spoko w sumie.
Nie ta gra.
Ej, w sumie to sobie pomyślałem, że to jest bez sensu, że czarną dziurę można przykleić do kurde kręciołka, nie?
No.
Ale w sumie co innego, co to ma sens w tej grze, nie? Dobra, ja bym chyba tak zrobił.
Chciałem coś głupiego powiedzieć, ale bana bym dostał.
No to nie mów.
O ja.
Ale w tej gierce nie ma systemu rankingowego, byś nie dostał bana w tej grze.
No aha, nie da się tego przylepić, a gówno.
Aha, tu schody mnie zgarnęły! No ej, a co ty chcesz to na dole zrobić? Tak ciekałeś się, nie? Bo to tak szans nie masz chyba.
No on się żyje.
Co ty gadasz? Myślałem, że ci to wyszło, nie? Bo tak to wyglądało dziwnie, ale... A jednak nie, niestety. Kurde.
Ostatni. Lasik.
Ej, wiesz jak czas antenowy, czy nie? Tam Mister...
No.
Jaki?
Mam daj.
A, nie no, ale wiesz? Bo ja nie pamiętam, w sensie nie sprawdzałem.
12,5 minuty.
No nie!
A, no to nie wiem, nexta chyba nie trzeba, nie? Wtedy robić. Może być taki... Oj! Odcinek. A, Fikus jeszcze żyje. Czarna dziura, pozdro. Nie! Nie! Widziałeś to? Widziałeś, jak ona ściąga? Z bloku nawet. A, tu schody pana biorą. Tam się drzwi otwierają, żeby można było przejść.
Nie, to jest masakra jakaś, nie?
Nie no, weź poczekaj.
Nad głową to jest.
Teraz, teraz, teraz! I dawaj jeszcze raz. Oj.
Aha.
No.
Tam trzeba w dobrym momencie skoczyć i bardzo
Dobra.
A, jakie pociski lecą.
szybko, nie?
No tylko, że moja postać postanawia, że pizno będzie kurwa to drewno cierać.
No, to tak sobie skitu, to. Ja, ale wygrałeś.
Jebać kurwę.
Dobra. Ty jesteś normalny, człowieku? No ale mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, papa. Elo, elo. Ja pierdolę, ty jesteś normalny?
Siema.